Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem Honda Paneuropean 1300, czyli wersja na wtrysku, na ABS-ie, na elektrycznej szybce z rynku belgijskiego, dwóch właścicielów od nowości. Motor absolutnie bezwypadkowy, w 100% oryginale lakierniczym od początku do samego końca, z kufrem centralnym Honda, dedykowanym do tego modelu, oryginalnym, takim jak powinien być w tym motocyklu oczywiście, no i oparcie dla pasażera również. Co więcej, no ABS sprawny w 100%, testowałem ten motocykl, szyba elektryczna również, dwa komplety kluczyków, o teraz widzieliście, uzbroił się alarm, bo ja przed chwileczką tym motocyklem jeździłem, dwa komplety kluczyków, no i do tego alarmy również. Motor w pięknym stanie wizualnym, no i technicznym, naprawdę też godnym polecenia. Już teraz pokazuję od samego początku do samego końca. Motor, centralny kufer Hondy, oczywiście sprawny. Ja Wam już tutaj kluczyk wyjmuję, pokazuję, że to wszystko się tutaj otwiera. Pod siedzeniem też Wam pokażę, tam są chyba klucze serwisowe. O, co to jest? Jest jakaś książka, instrukcja obsługi do tego motocykla. No i kufer zamyka się, otwiera. Zamki całkowicie sprawne. Ok, dobra, jedziemy dalej. Tutaj boczny kufer też Wam od razu pokażę, otworzę, jak to wygląda. Cyk, odpinamy i otwiera się. O, teraz otworzył się, trochę kurzu w środku, więc należy to posprzątać. Zamykamy, zabezpieczamy i potem już pokażę Wam, jak się zamknąłem, tak. Jak się zdejmuje siedzenie i co tam pod siedzeniem można odkryć. Teraz tak, słuchajcie, motor na pewno jest mocno zadbany i przede wszystkim było wszystko technicznie robione na czas. Dołożone są chyba grzane manetki, chociaż nie wiem, gdzie jest włącznik, bo patrzyłem, że ten włącznik nie reaguje, więc może gdzieś jest inny włącznik, ale dobra. Zobaczcie, jakie czyste, przezroczyste płyny. I ten, i ten. One są po prostu idealne. Więc na pewno ktoś je regularnie zmieniał, bo widać, że nie ma spalenizny tutaj. Przełączniki mega piękne, czyste. Śrubki, zobaczcie, zielone, taki odcień mają. Tutaj nigdzie nic nie jest porysowane, pociachane, utlenione. Tu tak samo, zobaczcie, to wszystko jest takie mega, mega czytelne. 70 ileś tysięcy przebiegu, 73. Szyba elektryczna. Teraz tak, kieruneczek jeden działa, drugi działa, trąbik działa, światełka włączymy, długie, teraz krótkie. Co tam jeszcze mogę pokazać? A, awaryjne światełka również ten motocykl posiada w swojej ofercie, o tak bym nazwał. Co tutaj więcej? To wyłączymy. Dwa komplety kluczyków. Słuchajcie, od razu odpalę, wam pokażę. O ile pamiętam, to tym brudnym... O, pompa się uruchomiła.
Bo tak nie uruchomi się pompa. Oczywiście ABS po przejechaniu tam 20 na godzinę kilometrów on zgaśnie, także działa prawidłowo. Silnik pracuje, no jak to Honda Pan Europa 1100 czy 1300, wyśmienicie. Te silniki robią takie przebiegi, że po prostu przebieg, kilometry duże nie są straszne temu modelowi. Tu jest jedyny wizualny mankament. Widzicie, zadrapanie jest tutaj i tutaj. Tu mamy i tu. Nie wiem od czego, czy od transportu, czy od jakiegoś garażu. No wiadomo, że widać, że to nie jest, słuchajcie, szlif żaden. No jest jakieś zadrapanie takie grube, ciężko mi określić. Kod farby jest pod siedzeniem tego motocykla. Jeżeli już ktoś by chciał, można zawsze to przelakierować, poprawić. Myślę, że można, nie można, trzeba, nie trzeba, to już pozostawiam następnemu właścicielowi. Zobaczcie, pociemniam sobie zegary, jaśniej, ciemniej, ten. Przełączniki, wszystko tutaj przełączam, kilometry zeruję, tryb A, tryb B, wszystko jest sprawne jak najbardziej na tym motocyklu. Dobra, i on samoczynnie się po paru tam sekundach, czy tam po minucie uzbroi ten motocykl. Będziemy widzieli, jak za chwilę mrygną te kierunkowskazy. Także absolutnie bezwypadkowa, w pięknym stanie Pan Europa, dostępna w firmie Sylwmoto w Iławie. Telefon do nas to 500 134 533. I słuchajcie, warto do nas przyjechać, mamy ich 5 sztuk. Mamy każdy kolor, czarny, szary, dwa bordowe. No i teraz jedzie do nas jeszcze jedna identyczna tutaj, którą widzimy na prezentowanym filmiku. Oczywiście lampa w pełnym oryginale, żaden zamiennik tu nie istnieje, żadnych odprysków, żadnych śladów uszkodzeń na tych lampach nie spotkamy, nie ma tutaj kamieni, nic, żadnych odprysków na elementach czachy również. Tak, zawieszenie, zobaczcie, ono nie jest odświeżane, ono jest ładne, błyszczące. Zacisk jak wygląda, widzicie? W motocyklu, które, czy ta śrubka taka zielonkawa, czy te elementy, takie oryginalne te elementy są pokryte takim zielonym jakby oksydantem jakimś i przez to wyglądają pięknie. Teraz tak, tarcza hamulcowa. Delikatny rancik, tak 70 tysięcy, oczywiście jest ona jeszcze fabryczna, niezmieniana. To też fajny efekt tego, że motor ma taki, a nie inny przebieg. Fabryczna naklejka. Słuchajcie, opona z przodu jest zupełnie nowa, to już widać. Ja chyba sprawdzałem 21 czy 22 rocznik tej opony, potem postaram się w opisie trafić, dopisać to. Zupełnie nowa. Tylnia opona to tak bym określił na jakieś 90%. Klocki przód bym określił, już tam zaglądam, już patrzę.
No, na pewno 70-80%, bardzo, bardzo, bardzo grube. No, czysta maszyna, naprawdę. No, po tym zacisku to wszystko tutaj już widać, że motor naprawdę wygląda fajnie. Czyli mamy nową oponę, zupełnie nową. Crashpad z tej strony nie ma żadnych śladów. Tutaj czysta pokrywa zaworów, nic się nie utlenia. Żaden plastik nie jest wyłamany. Dołożony jest taki tutaj gmol, osłonka taka jak tutaj, żeby nie porysować zbiornika. Tak samo tutaj osłonka, żeby kolanami nie wycierać tych owiewek. Przy dużych przebiegach bardzo duże, często są tutaj wytarcia jeszcze. Oczywiście regulacja zawieszenia twardości, miękkości. Wkręca się, wykręca, także jest całkowicie sprawna. Tak, kabel podłączony, także całkowicie sprawna. Z tyłu, no co tam z tyłu? Klocki takie na 80-90%. Tylnie opona, no też grubas, no taka na 90% na pewno. Tu jakiś kabelek, nie wiem, czy tablica była podświetlona, do czego to służy, zaślepienie. Nie powiem, nie wiem, do czego to służy. Co tutaj więcej? Oczywiście kompletna dokumentacja na zakup tego motocykla otrzymujecie od naszej firmy. Co więcej, motor możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy takiego kuriera, który dla Was przewiezie ten motocykl. To nie jest żaden kurier typu DPD, DHL. Nie, facet, który się profesjonalnie zajmuje przewozem motocykli. Słuchajcie, to opona to w ogóle nie ma kilometrów, bo to są jeszcze kropki, takie cechy tutaj. No widzicie, <laughs> więc 0 kilometrów. Tu tarcza hamulcowa też w super stanie. Co tutaj jeszcze widzę? Zacisk, no sami ocencie. No piękny, czysty. No takie motocykle rzadko się zdarzają, bo wozimy różne motocykle. Z reguły motory te są motocyklami, które jeżdżą, robią kilometry, więc i też często są bardziej utlenione te elementy zawieszenia, czy tutaj silniki. No, służą to do turystyki. Tu jest chyba też jakiś wąż, słuchajcie, LEDowy dołożony. Widzę kropeczki, czyli może się podświetla to, ale to już ktoś, kto kupi, odkryje to samodzielnie. Ta strona również bez żadnych uszkodzeń, bezwypadkowy crashpad, nigdzie nie zadrapany. To świadczy o tym, że motor nawet na chwilę nie przewrócił się na zakupach pod Aldi, bo tak bym to uznał. Czysta chłodnica, zawieszenie suchuteńkie, żadnych zapoceń, żadnych wycieków, żadnych przecieków. Co tutaj więcej jeszcze mogę dodać? Oczywiście kompletna dokumentacja na zakup motocykla. Motor oczywiście możemy również skredytować. Mamy firmę, która dla nas zajmuje się taką usługą kredytową. Nasz kolega Roman, który i koleżanka Kamila, którzy się tym zajmują, załatwią ten kredyt bez wychodzenia z domu, jednym telefonem, 5 minut rozmowy, minimum formalności dla Was. Co mogę jeszcze powiedzieć o motocyklu? No fajny, naprawdę piękna maszyna. Słuchajcie, nawet kufry nie są zadrapane. To jak ktoś, powiem tak, jak ktoś szuka niemalże idealnego takiego egzemplarza, to myślę, że warto tutaj się pofatygować i przyjechać, bo macie tak, motor, który jest bezwypadkowy, który nie jest podrapany, no może na tym lustereczku małym, ale to już raczej, powiem tak, lusterko, budowa lusterka kosztuje w ASO 300 zł i polakierowanie tej obudowy będzie kosztować jakieś 150 zł, 200. Więc jeżeli już komuś przeszkadza, A warto zainwestować, obudowę tą wystawić na Allegro, sprzedać, nową założyć, jeżeli już naprawdę pedantycznie chcemy podejść do tego motocykla. Oczywiście kanapy nigdzie nie mają żadnych obszyć uszkodzonych, żadnych rantów pouszkadzanych, no bo ten motocykl ma, słuchajcie, taki, a nie inny przebieg. Wydechy bez żadnych rysek, zadrapań, uszkodzeń. No motor naprawdę ok. Tu oczywiście znajduje się zaślepka, która zakrywa akumulator, bardzo często jej nie ma. Tutaj dokładnie w tym motocyklu to wszystko jest. Co tutaj jeszcze więcej bym chciał dodać? Oczywiście motor, dzisiaj stworzę filmik, zrobię ogłoszenie do tego motocykla. Pod tym filmikiem, który tutaj tworzę, wrzucę link do ogłoszenia, więc nie trzeba będzie go mocno szukać. Wystarczy kliknąć w ten link, Wam się otworzy strona, gdzie ten motocykl będzie wystawiony. Na Otomoto również spotkacie ten egzemplarz, na OLX-ie również spotkacie ten egzemplarz, na OLX-ie tylko i wyłącznie 5 zdjęć, na Otomoto 35 zdjęć, więc jeżeli już szukacie, wbijcie po prostu portal Otomoto i tam szukajcie miejscowości Iława w warmińsko-mazurskim województwie i ten motor Wam się wyświetli. O, zobaczcie, jakie piękne tutaj czyste kolektory, takie typowo, typowo czyste. No uszkodzeń na motocyklu nie spotkamy dosłownie żadnym, poza tym uszkodzeniem tutaj na lusterku, które powstało. No na pewno nie od jakiejś nawet drobnej przewrotki, jest to efekt, nie wiem, jakiegoś przetrzymywania tego motocykla. No tutaj zobaczcie, ten kolektor również pięknie tam wygląda. Okienko do sprawdzania poziomu oleju również tam jest widoczne. Wszystkie fabryczne naklejki na motocyklu również są. Także szukasz pięknej Paneuropy 1300 z nową oponą z przodu, z tylną oponą taką na bardzo dobrym stanie, z klockami w bardzo dobrym stanie, z tarczami w bardzo ładnym stanie również. No to zapraszam serdecznie do Iławy. Motor ma całkowicie sprawny system ABS, szybę oczywiście sprawną i wygląda naprawdę pięknie. No polecam, bo motor mi się naprawdę podoba, a jak już ja oceniam, że ten motor naprawdę jest ładny i mi się podoba, to znaczy, że tak jest, bo mamy różne motocykle. Nie każdy motocykl jest idealny i nie każdego kupujemy idealnego, no bo zdarzają się różne motocykle z różnymi przebiegami w różnym stanie, ale ten naprawdę oceniam bardzo fajnie. Zdejmę jeszcze siedzenie, żeby pokazać, co jest pod siedzeniem, więc odkładam na sekundę telefon. No dobra. I teraz tak, pod siedzeniem, no co mamy? Kod farby i to wszystko, co powinno się znajdować pod siedzeniem. Regulacja wysokości zawieszenia, jakieś fabryczne naklejeczki, także wszystko, co jest niezbędne, mamy przy tym motocyklu. Także serdecznie zapraszam do miejscowości Iława po tą Paneuropę 1300 z rynku belgijskiego, po dwóch właścicielach, absolutnie bezwypadkowa, bez żadnej historii kolizyjnej.
przewrotek, żadnych gleb, nawet na chwileczkę, w bardzo pięknym naprawdę stanie, także posłuży jeszcze lata następnemu właścicielowi. Wydechy również czyste, szczelne, opaski również czyste, szczelne. Tutaj nic nie jest naprawdę zużyte ponadnormatywnie. Tu nawet na wahaczu, na amortyzatorze od wahacza, który trzyma wahacz, patrzę, że ta sprężyna jest taka czyściuteńka, niepokorodowana. No motor jest świetnie utrzymany, także serdecznie zapraszam. Zobaczcie, jak ta śruba tutaj anodowana, jak ona pięknie wygląda, pomimo swojego wieku, swoich lat. Także zapraszam do Iławy 500 134 533. To telefon do firmy Sylwmoto. Dzwońcie, pytajcie, obserwujcie. Także zapraszam serdecznie. Dzięki, pozdrawiam, cześć.